Witam, witam. In sixty hours, we will have new heroes pool in Fated Summon. I'm getting tons of questions about new list, and I always answer that we know nothing, and maybe there will be some leaks on Friday. It is Friday, looks like we have some leaks, and that's why we're here. But first, please hit the like button, and if you're new on the channel, remember to subscribe. Let's start. Always when we're waiting for leaks, some guys make crazy stuff like this. Of course, this is just a joke. We should have Season one, Heroes of the Month, Valhalla, and in the past there were Atlantis heroes, but this time something will replace Season two. Options are costumes for Season one, old events, or Underwild. So this was second list that hit internet today. It's great, but it's a fake list too. And finally, we had this list, and from what I know, this one should be correct. So we have Season one, Heroes of the Month, old challenge events, and Valhalla. Few cool heroes, but nothing game-changing. I know that many guys were hoping for Alfriki, but we have Salmon instead. I know that some guys, uh, Heroes counter is already at one hundred and they don't know if they should pick a hero, um, now or on Monday. Of course, there might be some last minute changes, we'll see, but if you want my honest opinion, Heroes pool we have now is better than the new one. There are more heroes that can be useful in current meta. So I'm not impressed with new list, and I would love to see some changes. Of course, remember that list might change, and please don't blame me if this will happen. I said that I will share with you new list if I'll have it. Of course, when pool will be changed, I will make a video about all heroes and choices. So stay tuned, hit that like button, and wait for full video on Monday. Good luck and see you next time.
Witam w polskiej wersji. Za sześćdziesiąt godzin pula bohaterów w wezwaniu przeznaczenia zostanie wymieniona. Przez ostatni tydzień dostawałem masę pytań odnośnie nowej listy i cały czas odpowiadałem, że póki co nie wiemy nic i może będą jakieś przecieki w piątek. Jest piątek, wygląda na to, że mamy przecieki i dlatego nagrywam ten film. Natomiast zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i jeśli jesteście nowi na kanale, to pa- pamiętajcie kliknąć subskrypcję. Zaczynamy. Za każdym razem, kiedy czekamy na jakieś przecieki, no niektórzy gracze wpadają na szalone pomysły i robią takie listy jak ta. Oczywiście to jest tylko żart. Um, na liście wezwania przeznaczenia do tej pory był zawsze sezon pierwszy, postacie miesiąca, Valhalla i Atlantyda. Natomiast tym razem sezon drugi powinien być wymieniony i opcje, które możemy dostać, to mogą być kostiumy do sezonu pierwszego, postacie ze starych wydarzeń albo podziemie. I to była druga lista, która się dzisiaj pojawiła. Wygląda naprawdę świetnie, kilka bardzo dobrych postaci, natomiast um, okazało się, że to również jest lista fejkowa. I dosłownie parę chwil temu dostaliśmy tą listę i z tego, co udało mi się ustalić, wygląda na to, że ta jest poprawna. Więc mamy oczywiście sezon pierwszy, bohaterów miesiąca, stare wydarzenia i Valhalla. Jest kilka ciekawych postaci, natomiast nic jakoś tak bardzo zmieniającego grę. Wiem, że wielu graczy czekało na Alfrikę, natomiast były dwa fiolety do wyboru i dostajemy w zamian łososia. Wiem również, że niektórzy gracze mają licznik na sto w tym momencie i próbują zdecydować, czy wybrać postać teraz, czy zaczekać na nową listę i wybrać postać w poniedziałek. Oczywiście mogą być jakieś zmiany, tak w ostatnich minutach, zobaczymy. Natomiast jeśli chcecie takiej mojej szczerej opinii, to postacie, które mamy teraz na liście, są lepsze niż te nowe. Jest na starej liście, czyli jeszcze obecnej, jest więcej postaci, które może być użytecznych w dzisiejszej mecie. Więc nie jestem zachwycony tą listą i serio chciałbym zobaczyć na niej jakieś zmiany, ale możliwe, że to się nie wydarzy. Natomiast pamiętajcie o tym, że te zmiany mogą się pojawić i nie obwiniajcie mnie, jeśli podejmiecie decyzję, że załóżmy Dobra, nie chcecie Lokiego, wolicie sobie zatrzymać przyzwania i odebrać Fridę, a Fridy na przykład nie będzie. Tak jak mówię, to są przecieki, tu wszystko może się zmienić. To już też wiele razy widzieliśmy w wymianie dusz, że ostatniego dnia właściwie coś się zmieniało, już miał być kiedyś Albi chyba za dziesięć, wrzucili Grację i tak dalej. Więc takie zmiany są możliwe, natomiast wygląda na to, że ta lista jest bardzo prawdopodobna. Oczywiście, kiedy ten, ta pula bohaterów już się zmieni, to nagram film o wszystkich postaciach i wyborach, o tym, gdzie, jakiej postaci można używać i kogo ewentualnie warto wybrać. Nie robię tego wcześniej właśnie przez to, że mogą się pojawić jakieś zmiany. Natomiast dajcie łapkę w górę, zostańcie w pogotowiu i czekajcie na film w poniedziałek. Powodzenia, trzymajcie się, do zobaczenia.